Zakochanie to piękne uczucie, radosna, humorystyczna opowieść. Komu jednak je zawdzięczamy? No dobrze, podsumował rozum. Zakochaliśmy się. To wspaniale, ale komu mam dziękować? Nam, odezwały się oczy stanowczo. Byłyśmy pierwszymi, które ją zobaczyły. Dobre sobie, zaprotestowały uszy. Według was, gdyby był ślepy, to by się nie zakochał? Nie, drogie oczy, to właśnie dzięki nam usłyszał jej słodki głos. Idioci, wtrącił się nos. Przecież chodzi o feromony. To zwykła chemia, zapach. My pierwsze jej dotknęłyśmy, odezwały się ręce. Gdyby nas nie było, to by do niej nie podszedł. Wypowiedziały się nogi. A ty? Co robiłeś w tym czasie? Zwrócił się rozum do serca. Serce się zaczerwieniło. Ja? Nic. Kompletnie się pogubiłem.